Kochani, kochane, witam was na moim kanale Co ja patrzę.
I'm here for your entertainment.
Ja jestem Kuba, niezmiennie, a witam was w finale, w wielkim finale reality show pod tytułem Good Luck Guys, to nie są wakacje. I nie były zdecydowanie to wakacje. Przypomnę możliwości postawienia mi kawy, herbaty, koktajlu, czego tam sobie życzycie. Wszystkie linki oczywiście w opisie. Pamiętamy, że na moim kanale reklamy oglądamy, żadnych nie pomijamy, wszyscy razem.
Wszyscy razem w jednym tempie.
Przypominam również o możliwości wspierania mnie poprzez opcję Wesprzyj. Gwarantuje to szybszy dostęp do materiałów na moim kanale. Wszystkie szczegóły w komentarzu pod tym filmem. Tutaj macie również poprzedni odcinek. Jeśli go nie widzieliście, nie widziałyście, koniecznie nadróbcie. Reakcję w tej serii dzieliłem na dwie części, więc to jest pierwsza część. Tak naprawdę tam jest eliminacja i półfinał, a to będzie ten faktyczny finał. A całą resztę, która już obejrzała poprzedni odcinek, zapraszam. Za kogo trzymacie kciuki? Napiszcie w komentarzu. No, jeżeli chodzi o mnie, to chyba jest to oczywiste za Kubańczykiem i za Sylwią Szostak. A czy to się wydarzy? To się za chwilę okaże. Ja już nie przedłużam tego wstępu i co? I jak zwykle lecimy z tym koksem. Moi drodzy, moje drogie, klasycznie szmata na blat. Trochę. Pudru róż na ryj.
Mamy zwycięzców, duet pomarańczowych.
Brawo!
Brawo. Drużyna żółtych, macie finał.
Brawo, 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 bravissimo. Wygrajcie ten finał, bo jak nie, to pojadę tam i zrobię dokładnie nic.
Słuchajcie, to był chyba pierwszy raz w życiu, kiedy tak wiele razy słyszałem ja na górze, ty na dole.
Dobra komunikacja w innych momentach też jest kluczem do przyjemności pewnych, więc czy ja wiem, czy to źle? To chyba dobrze, żeby się komunikować. Przecież nieraz warto pójść na żywioł, na intuicję też.
Angelika, czy ja dobrze widzę łzy w twoich oczach?
Nie, w sensie aż jeszcze nie, ale
Little Monster. Czwarty Oscar. Prawie łzy. Słuchajcie, zrobić prawie łzy to też jest wyczyn.
ogólnie jestem mega, mega szczęśliwa, naprawdę.
Powiedzieć o was przegrani to jest jakaś pomyłka.
No tak, no przegrali drugi raz tak naprawdę. Wiecie, oni mieli trochę jednak fory z tym faktem, że zostali przewróceni przez Kuczaja tak totalnie z niebytu i z żadnego powodu. No przenocowali na jakiejś plaży ze skorpionami, ta jasne. A mi tu jadą tory, kurde, które były złe i pociąg też, który był zły i wszystko. No ale cóż, no tak to było. Tak czy siak kibicowałem im, no ale wyszło jak zwykle. Ja słuchajcie, nigdy nie wygrywam w grach losowych.
Dotarliście aż do półfinału.
Lekką pomocą ode mnie.
Cieszę się, że jestem z tak mocnymi parami w finale, bo to tylko pokazuje, na jakim bardzo wysokim poziomie jesteśmy.
No tak, ale jednak dostaliście tą drugą szansę, tak? Żaden inny zespół tego nie miał. No, przepraszam, stop. Oprócz Marceli i Koterskiego, tak? No bo de facto oni ominęli jedną konkurencję i zostali przewróceni. Więc wiecie co? Kogo to obchodzi? Na pewno nie mnie.
Mika, ja widzę tu wzruszenie na twojej buzi.
Nie no.
No Mika jest wrażliwą jednostką i... Mika, dam ci taką radę. Jak wrażliwa jednostka do wrażliwej jednostki. Nie ukrywaj tego i nie rób rzeczy wbrew sobie. Bo robił rzeczy wbrew sobie w tym programie. Nie rób tego. Nie udowadniaj na siłę.
Nie musisz tego robić.
Obiecałem sobie, że nie będę płakał, bo wiele razy słyszałem, że jestem babą
Oj, nie przejmuj się takimi rzeczami, bo to świadczy o tych osobach, a nie o tobie. Pamiętaj, nigdy to nie świadczy o tobie.
i ryczę po prostu ze wszystkiego, bo jestem wrażliwą osobą.
I nie zatrać tego nigdy. Nie zatrać tego. Nie zmieniaj się z powodu jakichś kretynów z internetu.
Program pokazał mi, jak jestem silny i jak bardzo mogę zrobić wszystko, bo tego pragnę i nie interesują mnie inne osoby, co mówią na ten temat.
No tak, ale jednak wiecie, pod tą presją wtedy grupy, pamiętacie tą akcję z tym wężem, no to jednak uległ tej presji, tak? Bo to po prostu się wydarzyło.
Chciałem udowodnić coś ludziom, ale dzięki temu programowi udowodniłem coś sobie.
Brawo, i dokładnie, i tego się trzymaj. Tego się trzymaj. Nie, słuchaj, wszystkim nie dogodzimy. Nie dogodzimy każdemu. Nie będziesz osobą, którą wszyscy polubią. Tak jak ja nie będę nigdy taką osobą, jak nikt nigdy nie będzie taką osobą. Bądź po prostu sobą. Jeżeli będziesz sobą, to przyjdą do ciebie osoby, które to docenią. Naprawdę. I tych osób się trzymaj.
Hasta la vista, bitches!
Powodzenia jutro, niech wygra lepszy.
Słuchajcie, no chyba nie będzie wspólnej ostatniej wieczerzy.
Dobra robota, jestem się dumny. Pięknie, dzisiaj był ciężki dzień. Rano awantura, <laughs> potem konkurencja z wieśkami, wszystkie emocje, płacz. Potem wróciliśmy, znowu konkurencja.
Ach, te klaty, ach, te klaty. Ale tutaj jeszcze rozumiem, wiecie, nie ma w otoczeniu walącego słońca. Po prostu chce się schłodzić, chce się schłodzić.
Ale nie spodziewałem się, że dojdziemy ogólnie do finału. Znaczy, wiesz, miałem taką nadzieję i fajnie by było tu jak najdłużej zostać, ale nie nastawiałem się.
Ej, zobaczcie, jakie on ma tutaj ślad po tamtej konkurencji cały czas ze Stiflerem. Matko! Przecież to mu się dosłownie w skórę wryło. Matko, to jest iconic, iconic person. Ona, słuchajcie, jak coś powie, to powie. Nie za wiele, ale powie. Uroni albo nie uroni łzę. Położy się albo się nie położy. Ale nawet to, jak się nie położy. Albo jak się położy. To jest iconic. Więc ja bym ogólnie za całokształt występu Little Monster 6996 stworzył nową nagrodę. Nagroda za wybitny występ w reality show imienia Little Monster 69.
Chyba dzisiaj pierwsza nocka, gdzie ekipy się nie łączą żadne, nie?
No jakby spowodowaliłeś to, że się tutaj już na pewno się nie połączą.
Znowu nie ma sąsiadów i jest cisza.
No.
Ale dzisiaj akurat bym wolał sobie z nimi spędzić jeszcze noc i pośmiać się.
No, brakuje ich.
No patrzcie, jednak ich brakuje, no. A tacy głośni byli dla niego. I tak się bardzo cieszył, jak za pierwszym razem odpadli.
Ja idę spać, ty się kładziesz też?
No, zaraz pójdę, jeszcze sobie trochę poleżę, popatrzę na piękny księżyc.
Matko, jaka to jest sztuczna rozmowa między nimi, po prostu tragedia.
Spodziewałem się, jadąc 8000 kilometrów od Polski, będąc w totalnej rozsypce życiowej, że spotkam takiego kogoś, to da mi nadzieję na lepsze jutro, po prostu.
Czy zabrzmiało to bardzo tak Poczekajcie chwilę, stop. Czy oni są ze sobą? Bo aż naprawdę sami stwarzają tutaj takie sytuacje, że ona za kopem była. Okej. Za kopem byli power couple. Mhm. Power się skończyło? Nie wystarczyło tego powera chyba, bo się rozstali. O nie, słuchajcie, oni mają tylko kontakt na zasadzie co tam u ciebie, więc tak się to zakończyło.
To za czym będziesz tęsknić?
Tutaj?
No.
Za niczym!
Za szumem fal. O poranku, za pięknymi wschodami.
Za tym prysznicem.
Pod gołym niebem.
No i za tobą na pewno.
No, za tobą też będę tęsknić.
No i na tyle, co nie, z tej znajomości. Skończyliśmy, przeżyliśmy kilka tygodni, nie wiem ile, ze sobą. I kończymy na instagramowym co tam u ciebie.
Ej.
Zobaczcie, tak jak Little Monster nawet siedzi i to słońce pada. To ona nie musi nic. Ona po prostu jest.
Się na malezyjski piknik.
No lepiej być nie mogło.
Jednak zmusza ich do wspólnego posiłku.
No lepiej być nie mogło, myślę. Nie?
Może kolacji nie było, ale śniadanie będzie.
Jemy takie prawdziwe tutaj malezyjskie śniadanko.
Takie malezyjskie przysmaki sprawiły, że od razu się rozweseliłam.
Boże, jakie to jest sztuczne, naprawdę sztuczność bije po prostu z ekranu tak bardzo, że się bardziej nie da. Powiem wam, że pod względem autentyczności, o ile możemy o tym mówić w kontekście tych programów, tego typu akurat, z celebrytami, a nie z prawdziwymi... Dobra, może nie, może to zabrzmi, ale z takimi normalsami, no to jeżeli chodzi o programy z celebrytami, to Kloa Przetrwania jest o wiele bardziej autentycznym, przynajmniej pierwszy sezon był o wiele bardziej autentycznym przeżyciem. Słuchajcie, koniec tego roku, drugi sezon i oczywiście ja wchodzę cały na biało. A wiecie, kto w ogóle będzie w tym programie? Jest już pełna lista. Ja wam to muszę powiedzieć tu i teraz. Bo ja łzę uroniłem, jak czytałem tę listę. Uwaga, czytam listę. Paulina Smaszcz, Agnieszka Kaczorowska, Kasia Nast, Marianna Schreiber,
Mam tego dość.
Agnieszka Kotońska, Magdalena Stępień, Elizabeth Liza Anor, nie znam niestety tej pani, to jest zagraniczne nazwisko, więc nie umiem przeczytać, przepraszam. Eliza Trybała, Ola Tomala, Natalia Karczmarczyk, czyli kto? Natsu. Tak, Karolina Sankiewicz, Ola Ciupa. Czego chcieć więcej?
Pamiętacie wasze dopłynięcie tutaj?
Tak, wczoraj wspominaliśmy tutaj.
Tak?
Mhm, właśnie śmiałem się, że byłem kapitanem na tej tratwie. Ale fajnie było, bo każdy był zaangażowany. No może Karolina z Białegostoku tam.
Karolina zgwiazdorzyła i uciekła. Wiecie, no dostała za 3 odcinki i tyle jej było, tyle ją widzieli. Streszczenie z 3 pierwszych odcinków macie w opisie tego filmu i w komentarzu, ponieważ ja zrobiłem oczywiście pierwsze 3 odcinki też, jako pierwsza osoba na YouTube. No natomiast niestety, no zostały, że tak powiem, Wyrąbane w kosmos. I nawet nie w naszej galaktyce, więc po prostu jest streszczenie, możecie sobie obejrzeć. Godzinne streszczenie. Sądzę, że takie najbardziej ważne momenty z Caroline są tam ujęte.
Siedziała.
Właśnie, ona bardzo szybko zrezygnowała. Jak to wspominacie?
To była jej decyzja.
To była jej decyzja, my byliśmy obojętni.
Wiecie, przez to Sylwia, ta druga, miała problem, bo nie miała pary, tak? No ale Stiflera przywrócili. Właśnie, przecież go przywrócili. Co to? Przywracają, nie ma to znaczenia.
Zabolało nas, myślę, to, że każdy jej pomagał tutaj. Nawet jak przypłynęliśmy na tratwę, to nosiłem jej walizki, potem wiem, że ktoś inny też jej nosił walizki nieraz.
Jest pewna zasada. Walizki Caroline nosi każdy inny, tylko nie ona. Tak? Proste. A jeszcze jedna rzecz. Ja nie wiem, co z tą dramą teraz się tam dzieje. Czy to jest fałsz, czy to jest prawda. Pojęcia nie mam, ja już się pogubiłem. Bo tutaj nigdy nie wiadomo, co jest prawdą, a co jest grą, a co jest biznesem, a co jest... Ciężko powiedzieć, dlatego już nie wiem sam. Po prostu, jeśli to jest prawda, to życzę jakby wszystkiego dobrego, a jeśli to jest ściema, to gratuluję dobrej ściemy.
A ona po prostu nas zlała, nawet jak odchodziła.
Nazwała fałszywymi.
Nazwała fałszywymi.
Słyszałam za drzwiami, jak mnie obmawialiście, więc chciałabym jedynie podziękować osobom, które naprawdę nie są dwulicowe.
Wiecie co, oni jej nie odmawiali, oni jej nie obmawiali, tylko po prostu komentowali jej zachowanie. Tak, ona, słuchajcie, sabotowała na konkurencji, żeby przegrać. I nie udało jej się to, bo były za dobre obie, Sylwia z nią. I po prostu oni to komentowali, tak jak ja sobie komentuję. To nie jest... Wiecie, no... Jest akcja, jest reakcja. I to była reakcja. Tyle.
Myślę, że nie doceniała tego, że tutaj ludzie bardzo chcieli jej pomóc i bardzo byli za nią. Chcieli dać jej szansę, a ona tego nie wykorzystała.
Słuchajcie. Kolejny popis. Popis. Czy my na to zasługujemy? Czy świat na to zasługuje? No, absolutnie nie. Ale to dostaliśmy. Caroline, dostaliśmy retrospekcję i dostaliśmy jeszcze wypowiedź Little Monster na temat Caroline Derpieński.
Kacper, na początku byłeś taki trochę z dystansem do chłopaków.
Nawet nie trochę, nawet bardzo.
Czegoś się nauczyłeś od nich?
Trzeba wyrzucić z głowy trochę jakieś narzucone swoje granice i rzeczy, co się myśli o ludziach i dać po prostu każdemu szansę poznać, czy się jaką jest osobą.
uprzedzenia, I może każdemu szansę też żyć jak chce. Oczywiście w granicach akceptowalnych norm, czyli nie zabijemy i nie kradniemy, ale może jednak niech sobie każdy żyje jak chce.
W mojej głowie była jakaś granica i po tym programie ona, myślę, że zniknęła.
Angelika!
Puf!
To prawda, że dziennie wypowiadasz 30 słów?
Ja tak, to słuchajcie, ale jak te słowa są wypowiedziane, to w jaki sposób, w jakim stylu? Warto czekać.
Ty, Little, co sądzisz? <laughs> No.
Słuchajcie, milczenie jest złotem.
To też jest znak. To był znak. Ona pokazała mu, co sądzi w taki właśnie sposób.
Jestem taką osobą dość zamkniętą na ludzi, tym bardziej jakby w takim towarzystwie, gdzie dopiero wszystkich poznaję i
Dlatego nie do końca wiem, co ona tu robi. Te programy polegają na tym, że mają być interakcje między uczestnikami, więc ja nie rozumiem do końca, jaki był zamysł. Znaczy ja, dobra, rozumiem ten zamysł takiego kontekstu, że mamy mieć kontrast ludzi, mamy mieć różnorodność i tak dalej. Więc może w tym szaleństwie akurat w tym była metoda. No bo słuchajcie, no, dała nam takie momenty niezapomniane tej ciszy. Słuchajcie, to są jedne z najlepszych momentów tego programu.
potrzebuję czasu, ale wydaje mi się, że z dnia na dzień było coraz lepiej.
Znaczy tak, na początku było dobrze, potem było świetnie, bo się nie odzywała, a potem było, no, tak sobie.
Strasznie dużo czasu spędzam w internecie. Mimo tego, że jest to moja praca, to uważam, że można to trochę ograniczyć.
Czujecie, że to zostawienie tego wszystkiego i bycie bez tego jakoś na was wpłynęło?
No generalnie te programy, bo oni tu też nie mieli dostępu do telefonów, tak? No, dzwonili tylko jak sobie kupili ten telefon do rodziny na przykład. No to udział w takim programie rzeczywiście w tej kwestii może dać to fajną perspektywę, no bo umówmy się, dzisiejsze społeczeństwo, szczególnie to nie mojej generacji, bo ja jeszcze nie miałem smartfona, tak jak dorastałem. Ja dopiero taki zwykły telefon, jakąś Nokię miałem w podstawówce w celu kontaktu, tak, z moim ojcem, a nie w celu, nie wiem, no, życia w tym telefonie. Więc ja pukałem do ludzi tak, do moich kolegów i koleżanki, tak, koleżanek, tak pukałem jeszcze, a nie pisząc coś do nich. Jeszcze SMS wtedy w ogóle, SMS, słuchajcie, za złoty 22 był. Pamiętam to. Albo nawet więcej. SMS. Płatny. SMS. Wyobraźcie to sobie, wyobraźcie to sobie. Tak właśnie pamiętam takie rzeczy. Jeszcze dyskietki pamiętam do komputerów nawet. No, więc to rzeczywiście może dać pewną perspektywę. Szczególnie w obecnych czasach, no.
Zdecydowanie. No, ja na przykład odczuwam taką różnicę, że jestem w stanie nawiązać normalne dialogi z ludźmi tutaj.
Taki szybki quiz, najgorsze z zadań podczas pobytu.
Liny. Ciężko.
A dla niego tak, no bo tutaj po prostu masakra to była, tak? Pot się lał, no ale bagno. Wypadek w bagnie.
No ja te kokosy źle wspominam i moje siniaki na głowie.
Słuchajcie, to była dżownica atakuje, ale została, że tak powiem, no zdezintegrowała się, nawet się nie rozpołowiła na pół, po prostu się zdezintegrowała i przegrała.
Najśmieszniejsze wydarzenie.
Hitlerowi zdjąłeś tą opaskę i mu zostały te dwa białe waciki. To było tak komiczne.
Naprawdę to jest najśmieszniejsze wydarzenie. Czekajcie, najśmieszniejsze dla mnie wydarzenie. W sumie nie było ich zbyt wiele, bo wiecie, ja lubię cringe i sucharowość pewnych sytuacji, ale tutaj przekraczaliśmy często granice. Ja wiem, większość wypowiedzi chłopaków, ich takie tekściki były dla mnie bardzo zabawne, a cała reszta to tak.
Nagroda dla najbardziej walecznej osoby.
Spójrz na te rany wojenne.
Błoński się chyba wyłączył z tej rozmowy.
Waleczną osobą była tutaj Marcelka. Jestem przekonana, że nie jedna osoba ze złamaną ręką już by dawno po prostu pojechała do domu.
No tak, większość normalnych ludzi by tak zrobiła.
Możecie sobie tutaj jeszcze jeść, żeby mieć energię w finale. Waszym zadaniem jest wypełnić wodą czekający na mecie pojemnik. Najpierw trzeba pozyskać uwięzione w sieci kostki lodu. Odpowiednia ilość lodu położona na wadze uwolni materiały potrzebne do rozpalenia ognia pod wokiem. Kolejny etap to zdobycie krzesiwa. Użyjcie siły uderzenia ślizgających się brył lodu, żeby odkręcić trzymający krzesiwo element.
Kto to wymyślał? Komuś się bardzo nudziło, chyba. Naprawdę. No, brzmi to ciekawie. Znaczy powiem wam, że ta ostatnia konkurencja i ta to naprawdę są spoko. Tak powinny wyglądać te konkurencje. Bo jest wiadomo, to jest to budżetowe bardzo, ale przynajmniej jest jakiś pomysł na to. Coś wybiegającego poza jakiś totalny standard.
Potem zostanie już tylko roztopienie lodu w gorącym woku i przelanie wody do pojemnika.
Jest hardcore, naprawdę.
Drużyna, która szybciej przeleje odpowiednią do podniesienia zwycięskiej flagi ilość wody, wygrywa.
Czy wy widzicie to trofeum? Ja dopiero sobie zdałem sprawę, że to jest trofeum. To wygląda jak kupione coś ze sklepu za 5 zł, wszystko za 5 zł, może teraz za 10, bo za 5 to może już nie ma takich sklepów. I coś doklejone do tego, kupione z innego sklepu za 5 bądź 10 zł. Tak to wygląda.
Jest to połączenie wszystkiego, co robiliśmy praktycznie do tej pory.
Czyli trzeba mieć gdzie? Tu i tu.
Good luck, guys! Start!
Dawaj, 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 pomagaj mi. Tu, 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 dawaj.
To jest podobna akcja, jak była taka konkurencja już jedna, rzeczywiście. Tak, to jest trochę połączenie wszystkiego, to jest miks wszystkiego trochę.
Totalnie spokojni, w ogóle nie jest nerwowo.
No w ogóle, słuchajcie, w ogóle nie jest nerwowo, co nie? Ale bluzgamy na lewo i prawo.
Bo się zaczynamy stresować.
Przepraszam, że tak teraz chodzę, ale to jest finał i ja czuję ten finał, czuję te emocje, więc sobie teraz mogę pochodzić i te emocje trochę rozładować w czasie, jak nagrywam ten film, więc dla was może to być chaotyczne, a dla mnie to jest rozładowujące emocje, więc sobie potańczymy i pochodzimy.
Tej części jakoś się nie obawiam za bardzo, bo wiem też, że mam długie paznokcie, tutaj sobie pomogę.
Patrz, jaka po prostu spryciula. Wiedziała, wiedziała, jaki atrybut będzie konieczny, żeby wygrać.
Bo wiele tutaj zależy od tego, jak szybko udaje nam się transportować lód w siatce.
Szczęścia to tutaj mało. Oj, obawiam się, że oni wygrają.
Dotknęła ziemi. Możecie przechodzić dalej.
Opał wyciągnij. Przynoś mi lód, przynoś mi lód.
Zauważyłem, że te mniejsze kostki nie do końca trafiają w tego kręcioła. Kurde, możemy mieć problem.
No bo one się zaczynają już topić, co nie? I to jest bardzo trudne też. Trzeba być bardzo precyzyjnym i skupionym i uważnym.
Dawaj, MG!
Lód czy co?
Przenieś trochę lodu!
Drużyna pomarańczowych mają już krzesiwo. Kuba! Odkręciło się, tak.
Dawaj, Sylwia, ho! Dawaj.
Dajesz, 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 naprawdę. Macie to wygrać.
W palenisku pomarańczowych już widzę dym.
Kurde, to jest bardzo istotny czas. No bardzo. No jak oni zaczną szybciej to topić ten lód, no to po prostu wygrają, nam mają w kieszeni tak naprawdę.
W pewnym momencie już mam wrażenie, że zaraz spalę sobie włosy.
Little Monster. Wszystko dla wygranej, pamiętaj.
Kasper tam się przypala troszkę.
No nie, zobaczcie, oni już mają rozpalone, co nie? A oni nawet tego nie rozpalili jeszcze. Macko, macko.
Rozżarzenie tego ognia na tak dużym wietrze jest naprawdę cholernie ciężkie.
Dlatego tym razem to zdjęcie koszulki miało sens. U Błońskiego i Little Monster. 69. 96.
Dmucham, przypalam <laughs> sobie wąsy, przypalam sobie brwi.
Jest już ogień, jest już ogień.
Słuchajcie, no wędzonkę podano.
U nich dopiero zaczyna się to wszystko tlić.
Oj, niedobrze to wygląda. Oni już topią.
Ogromne kostki lodu topią się, ale wcale nie tak szybko. Więc zaczynamy uderzać nimi o siebie z całej siły. Bo
Co bym zrobił? Chociaż nie, tam nie ma żaru, no tam nie ma kamienia, tam nie ma węgla, tam jest tylko... A nie, bo węgiel to by się... Nieważne, bo jakby były te takie... Do grilla na przykład, co macie ten węgielki takie, co nie? Albo takie drewno, no. To można by ten żar wpierdzielić do tego woka, znaczy do tego, no tak, do tego woka. Jak połowę na przykład tego wziąć z dołu i po prostu, bo to byłoby ciepłe. I bo to może trochę stopiło ten lód, nie wiem, taki pomysł z dupy.
Dawaj, Sylwia. Pięknie, dawaj.
Ej, tutaj mogliby te koszulki rzeczywiście sobie użyć ich, no. Oj, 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 oni wygrywają. Wiecie co, wygląda na to, przynajmniej na tym etapie, że żółci mają więcej tej wody tutaj.
Obie
Dawaj, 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 dawaj.
Wiecie, to może być kwestia montażu, cholera wie, jak to jest pierwszy tak naprawdę. I co, i co? Jajco. No niestety, no.
Pomarańczowi! Yes! Yes! Pomarańczowi! Zwycięzcy!
No to słuchajcie, to teraz... No to smutek, no. Smuta narodowa, no. No naprawdę, no dlaczego? No ale co, no trzeba im oddać. Byli najlepsi. Byli najlepsi.
Good luck, guys!
No brawo!
To jest w sumie pierwszy raz, kiedy udało mi się wygrać jakiś program.
Little Monster, słuchaj, ci coś powiem. Ty wygrałaś o wiele więcej. Wygrałaś nasze serca. Nasze serca.
No cieszę się, bo my wygraliśmy co innego w tym programie.
W miarę utrzymali godność. Nie każdy może się tym pochwalić. Wygrali relacje z miśkami. Chyba. Dajcie znać w komentarzu, czy rzeczywiście tak jest. Czy naprawdę się spotykają. Czy ta znajomość przetrwała, czy ta przyjaźń kwitnie. Lepiej niż moje kwiaty na pewno. Czy nie umarła jak 20 z nich.
I o co innego nam chodziło, żeby wygrać.
Co wygraliście? Co takiego wygraliście?
No myślę, że przede wszystkim znajomość. Tak. <laughs> Wygraliśmy, ale przede wszystkim, wiesz, walkę z własnymi słabościami.
Mamy sobie nic do
Nie mamy sobie nic do zarzucenia, jesteśmy bardzo szczęśliwi.
Wiecie, no, Kubańczyk miał swoje wykwity w tym programie też. Ale koniec końców. Jest gość, spoko. A wygrał ktoś, kto dla mnie nie jest spoko. I muszę się z tym pogodzić, muszę z tym żyć. Muszę z tą zniewagą żyć. Jak ja będę z tym żył? Na pewno dobrze.
Pierwsza w Polsce statuetka programu Good Luck Guys.
Może kolejna będzie bardziej... Może kolejna będzie ze sklepu wszystko po 20 zł.
Tak się tworzy historię.
Ale słuchajcie, nawet perły są. Perły nie z lamusa. Nawet są. Warto było.
Na co przeznaczycie wygrane pieniądze?
Ja na chore dzieciaki.
Zdecydowałem się przekazać wygrane pieniądze na fundację One Day, która wspiera młode osoby.
Osobiście, gdybym ja brał udział w takim programie, to przekazałbym na jakieś schronisko na przykład, albo coś związanego właśnie ze zwierzętami. Chyba na jakieś schronisko, tak mi się wydaje.
Możecie teraz świętować.
Brawa, jeszcze raz.
Może jednak jakieś wspólne świętowanie, może zakopią ten topór wojenny i będą też przyjaciółmi. Wątpię.
Wygraliśmy, udało się nam.
Udało się nam.
Cudowny ten green screen, cudowny.
Nie tylko przeżyłam te wszystkie zadania, przygody, kłótnie i tak dalej, ale też jestem zwycięzcą tej pierwszej edycji tego.
Jesteś zwycięzcą, Little Monster naszych serc. Jeszcze raz to powtórzę. Jesteś zwycięzcą, zwyciężczynią naszych myśli. Ikoniczne występy, które zapamiętamy już na zawsze.
Ja zawsze wiedziałam, że jestem typem twardego charakteru, ale nie wiedziałam, że aż tak.
Takie właśnie programy pokazują, że czasami niepotrzebnie się zamartwiamy w życiu i nie doceniamy tych najmniejszych rzeczy. Rambo jest gotowy do następnych pojedynków.
No to teraz co? Ja bym, słuchajcie, klatkę. Naprawdę, klatka, Błoński, Kubańczyk. Szczególnie to jestem przeciwny temu cyrkowi. Znaczy dobra, może nie samemu cyrkowi, bo jak ktoś chce w cyrku brać udział, to niech sobie bierze, ale jestem przeciwny takiej dostępności tego cyrku, tak? Bo znam historię na przykład, gdzie Podstawówce dzieci sobie, że tak powiem, te wszystkie fejmy i inne rzeczy imitują po prostu w szkole. Napierdzielankę, co nie? Rozumiecie to? Gdzie my spadamy? W jaką otchłań?
Idę szukać kolejnych 6 duetów, którym obiecam niezapomniane tropikalne wakacje, jeśli wiecie, co mam na myśli. Do zobaczenia.
Czyli, moi drodzy, to jest potwierdzenie właśnie, że będzie drugi sezon i ja będę na jego straży. A jeśli wam przypadła do gustu ta seria, zostawcie polubienie pod tym filmem, udostępnijcie, komentujcie, lajkujcie, wspierajcie kanał, żeby mieć wcześniejszy dostęp do filmów. Tutaj macie inne serie na moim kanale, które warto obejrzeć, zresztą wszystkie warto. Widzimy się w następnym filmie na moim kanale. Cóż, zwycięzcy mogą być tylko jedni. Dzięki wielkie i pa pa!
Pa, pa.